W osiedlu Witosa w Katowicach tworzymy żłobek Centrum Terapii i Przedszkole. Żłobek jest ze wsparciem dla dzieci nienormatywnych, dzieci z niepełnosprawnościami i nastawiamy się na pracę w pedagogice skandynawskiej ze wsparciem rodziców i opiekunów tych dzieci, jak również aktywizację seniorów, czyli zapraszamy wszystkie babci i dziadków do współpracy i pomocy nam w opiece nad dziećmi. Naszym atutem jest to, że jesteśmy otwarci w sobotę, jesteśmy otwarci dla rodziców, którzy pracują w weekendy. Współpracujemy z bardzo wykwalifikowanymi specjalistami, głównie tutaj mówię o psychologu, fizjoterapeucie, również dietetyku dziecięcym i na tej podstawie będziemy tworzyć bezpieczne i ekologiczne miejsce dla dzieci. Zapraszamy do zapisów do naszego żłobka ProKids Solution na Witosa siedemnaście w Katowicach.